Witam Was w Dark Cacie trójce. Tuż po Dark Cacie dwójce. Jedynki nie nagrywam, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ponieważ jest za ciężka. Zaczynamy tak właśnie grę. Jesteśmy przy laptopie, to jest uplink. Wpinamy to do żył. Chwila, czekajcie. Wyciszę to. Żeby wam nie ryczało, teraz zrobiłem kilka screenshotów i wyłączyłem klik. Słyszycie? Teraz dosłownie, słuchajcie. Spamię teraz lewy przycisk myszy i prawy. Znaczy, Boże, prawy. Klikam lewy i nic się nie dzieje. Pomijam te cutscenki, tam było, że coś tam, coś tam. Kasujemy. A więc tak, easter egg. Pewnie pytacie, no nie wiem, kliknąć jakoś gdzieś dwójkę, jedynkę? Nie. Kod kreskowy. <laughs> Kolejne to jest Credited Rewind Near Death Hypersleep Treatment, więc zrobimy pierwsze. Pierwsze to będzie Near Death, czyli nie możemy wykorzystać Sedate. W kolejnym poziomie to wykorzystamy, żeby zrobić kolejne osiągnięcie, bo ja też tutaj chcę zrobić na tym odcinku 100%. Cioch, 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 cioch. Cioch, cioch. Musimy mu palce dosłownie kuwa. Co to jest? Dobra, pośpieszę się. Poczekamy, aż będzie miał jakieś 1 HP. 2 HP, okej. Czyli poniżej 10 ci zaliczę to osiągnięcie. Kolejne. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie te napisy po każdej misji, albo jeszcze nawet ten, to wejdźcie sobie i wpiszcie po prostu Dark Cut 3 w wyszukiwarkę YouTube. Okej, z automatu. Ciach. Tak właśnie wygląda, zamiast whisky mamy strzykawkę. To jest usypiająca strzykawa. Bez tego uplinka. Ciach. Okej. To musiało boleć trochę. Wyłączyłem dźwięk, żeby wam to nie ryczało, bo ja nie mam takiego dobrego mikrofonu. Gdybym miał, to bym właśnie nagrywał z dźwiękiem, ale z powodu, że nie mam mikrofonu, no to wiecie, wyciszyłbym to też w montażu. Ale jakby po prostu nie mam właśnie jak właśnie tego zrobić. 47 HP. I robimy teraz pierwszą treatment. Tam, gdzie widzieliście w menu głównym. Widzicie to treatment? To? Treatment 1, 2 and 3. To pierwsze zrobimy teraz. To jest takie jakby... Nie wiem, chyba to może być powrót do jednego z Dark Catów. Widzicie, gość ma takie bąble. Musisz dosłownie tak i potem to wyczyścić. W Dark Cacie trójce akurat nie posiadasz, tak jak na przykład w dwójce, że w lewym dolnym, tu miałem takie coś, takie do wybrania narzędzia. Tutaj nie mam czegoś takiego, to było tylko w dwójce, w jedynce też tego nie ma. Rewind. Rewind jest za to, żeby zdechł mi gościu na moich oczach, więc pozwolę mu zdechnąć.
Nie wiem, czy ja muszę mu wpinać ten uplink? Chyba muszę, no nie? No. Generalnie kiedyś pamiętam, że ja wypchnąłem ten kij, co tutaj jest mu, co mu utkwił, tak mocno, wiecie, tak mu pociągnąłem, że, wiecie, bo to ma taki pal, nie wiem, czy wy to widzicie. Ta pierwsza kartka, co się pojawiła, no nie? <laughs> Widzieliście to? Tu jest taki pal za tą kartką. I ja ten pal mu wyciągnąłem. Ej, wyciągnąłem go już. I jak ten pal wyciągnąłem, to tylko pierwsza i przedostatnia kartka się wczytała. I tutaj mamy kolejne. Rewind, więc ja potrzebuję. Ta gra też nie jest dla ludzi o słabych nerwach. Widzicie ten pal? To jest pręt metalowy. Technicznie. Więc... Józef Francis. Prawie jak Józef Stalin, ale to nie on. Ciach, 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 ciach. To dosłownie cała operacja, kurwa. Nawet go nie musisz ten. Ja gram na stronie oficjalnej, żebym miał te wszystkie treatmenty. Józef Francis. Gram na oficjalnej stronie tych twórców, żebym miał te treatmenty, bo te treatmenty też są tak jakby... O mord, tutaj musimy kość z powrotem do nogi. Nie wiem, jak to ma niby pomóc. To chyba faktycznie nie działa, wiecie, bo wciąż nie możecie chyba chodzić. Kontuzje do końca życia mi się tak coś wydaje, ale mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jak to kiedyś mówiłem na moim pierwszym odcinku z Bandicama. <laughs> Ale nie tylko ja nagrywam Bandicamem, PewDiePie też nagrywa. Credited to na końcu gry, treatment ostatni. Robimy teraz tak, że wiecie. Szybko. Come on, ja to... Fajne jest to, że nawet nie musisz wpinać tego uplinka w ludzi i możesz od razu sedatować. Okej. To jest ta sama strategia co wcześniej. No mordę jeża kopane, ty kocham cię. <laughs> Kocham cię, Jeżu. Chodzi mi tutaj o Jeża i o Jezusa. Bo ja czasami mówię na Jezusa, wiecie, jak gadam samemu do siebie, czy jak się na przykład modlę z moją mamą, to zawsze mówię, czasami po modlitwie mówię, że kocham cię, Jeżu. I mam na myśli Jezusa, więc taka ciekawostka. Głupia, ale taka ciekawostka. Czekaj, jeszcze mu raz ciepnę na profilaktycznie, żeby nie wstał. <laughs> Czekaj, mordo. Nie wstawaj. Śpi. Ach, śpi. Mordeczko. <laughs> Okej, i ostatni treatment, który chyba teraz właśnie będziemy robili, jest jeszcze przed ostatnią operacją. Teraz mamy, widzicie? Log out, wyloguj się, to jest ostatnia operacja, zobaczycie, o co mi chodzi. Ostatni treatment. Gościu wylądował i musimy kleszcze z niego wziąć. Tak, znaczy tak wyglądają kleszcze, ale kleszcze są trochę mniejsze, mi się wydaje, niż takie coś. Tego najciężej zawsze wyrwać, ale tym razem mi się udało.
I to był ostatni treatment i praktycznie chyba ostatnia operacja, bo teraz robimy, zobaczycie w sumie co. Log out. Wyloguj się. Uplink. Aj, <laughs> nie wiem, czy wiecie, wpiszcie sobie po prostu, jak Markiplier w tą grę gra. Będziecie wiedzieli, co się dzieje. Bo ja przeszedłem tą grę wczoraj i dziś. Jedyna szansa to jest odciąć sobie łapę, bo ten input, co mieliśmy w ręce i co dawaliśmy cały czas pacjentom, to było złe dla naszej postaci, która robiła tę operację przy tym laptopie. <laughs> Przez internet Assassin's Creed, kurwa. I tak, to też jest koniec gry. Zrobiłem ponownie już wszystkie osiągnięcia. To był też taki w sumie trochę speedrun, 100% achievements. Mogłem zrobić faktycznie takie coś. Jedyne najcięższe kiedyś, co nie mogłem nigdy zrobić i nie wiedziałem, jak je zrobić, to było to rewind i near death, bo nie wiedziałem, jak to zrobić. Oraz, znaczy easter egg był łatwy, ale w dwójce easter egg akurat był ciężki niż w trójce, bo w dwójce trzeba było tą dwójkę wcisnąć. Więc tak, to był koniec akurat tej gry. Tak samo nie była to gra dla ludzi o słabych nerwach, bo takie gry właśnie, co teraz, dzisiaj nagrałem, są brutalne. Logging back into safe mode, thanks for playing. I wszystkie operacje, czy primary, secondary option. Tu mamy dźwięk, ale <laughs> i tak gram bez dźwięku. Więc dziękuję wam kochani za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczki. No i co? Widzimy się w kolejnym odcineczku. Chyba już z innej gry, nie Dark Cuta. Wydaje mi się, że mogę nagrać Dead Switcha albo coś jeszcze. Więc co? Widzimy się w kolejnym odcineczku. Siema.